<laughs> No siemano, fajnie, że jesteście. Witam Was w odcinku, w którym będę omawiał sześć najlepszych patentów na polepszenie swojego samopoczucia podczas kwarantanny. Zacznę od wspaniałego patentu, który idealnie nadaje się na czas kwarantanny, ponieważ nie tylko jest miły dla oka, ale także stosowanie go ogranicza znacząco możliwość zarażenia się kowidem dziewiętnaście. Jest to pomysł z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, a patent przyznany już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, czyli bardzo szybko. W sumie nie dziwię się, bo na ten wynalazek cywilizacja zachodnia i tak już długo czekała, ale bez zbędnej zwłoki mówię tutaj o hełmie szklarniowym. Numer patentu Wam wyświetlę. Bardzo proste rozwiązanie, które jednak owocuje niesamowitą przydatnością. Wynalazcą jest Waldemar Anguita. Tak przy okazji, panie Waldemarze, jeżeli pan to ogląda, to bardzo panu dziękuję za ten pomysł. Wynalazek jest dlatego świetny, że hełm nie tylko chroni głowę noszącego go człowieka od jakiejkolwiek traumy spowodowanej uderzeniami, ale także pozwala na oddychanie czystym powietrzem wyprodukowanym przez rośliny znajdujące się wewnątrz. Rośliny w środku urządzenia nie tylko służą do produkcji tlenu, ale także do pozbywania się zbędnego dwutlenku węgla. Hełm w aktualnej formie ma kilka wad. Mianowicie nie za bardzo się w nim słyszy i nie za bardzo daje się komunikować z osobami na zewnątrz hełmu. Ale pan Waldemar te błędy dostrzega i obiecuje w patencie, że kolejny model już będzie miał głośniki i mikrofon w środku. <laughs> Czyli z hełmu szklarniowego zamieni się w hełmofon szklarniowy. Napisał to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, więc wydaje mi się, że lada moment wyjdzie hełmofon wersja druga. Osobiście mam tylko jedno pytanie. Dlaczego w rysunkach patentowych w hełmoszklarni zostały umieszczone kaktusy? Jest to co najmniej nieodpowiedzialne ze strony pana Waldemara, bo można sobie oko wykuć. Nie lepsze byłyby piwonie? Przyznam się szczerze, że projekt ten zafascynował mnie tak bardzo, że postanowiłem go ulepszyć i wymyśliłem hełmo akwarium, ale o tym to już opowiem przy innej okazji. Następny w kolejce jest pomysł z dwa tysiące pierwszego roku pana Brenta Gunona. Według opisów jest on przeznaczony dla osób, które lubią sporo chodzić, ale jednak w życiu im się nie poszczęściło i są samotne. Numer patentu wam wyświetlam, a nazwa to Foot Pump Powered Neck Massaging Device. Projekt na pewno troszeczkę bardziej skomplikowany niż hełm szklarniowy, ale nie na tyle, żebym nie mógł go objaśnić. Z opisu można dowiedzieć się, że projekt składa się z dwóch pęcherzy i sztucznej dłoni. Pęcherze znajdują się pod podeszwami osoby, która zwariowała na tyle, żeby nosić sztuczną dłoń na karku. Wynalazek działa w ten sposób, że w wyniku spacerowania pęcherze napełniają się na przemian powietrzem, co powoduje jego cyrkulację w systemie rurek.
Samo powietrze zaś napędza sztuczną dłoń na karku, w wyniku czego ta ma konwulsje, które umilają nam spacer masażem. W sumie to sam nie wiem, co mam o tym myśleć. Wiem jedno, że niedługo, bo dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku patent traci na ważności, więc może ktoś z Was go zbuduje i prześle mi do przetestowania. No okej, czas przyszedł teraz na coś, co będę musiał potem wypikselować, no ale czego się nie robi, jak kwarantanna wejdzie za mocno. Numer patentu na ekranie, jest to pomysł pana Juanita Wilsona. Projekt nosi nazwę z angielskiego Pillow with Breasts, czyli poduszka z piersiami. Ponieważ nie wiem, czy mogę w ogóle mówić piersi na YouTube, to będę używał sformułowania, które pojawia się w opisie projektu, a tłumaczone na polski brzmi skonfigurowanej strukturalnie, aby symulować część ludzkiej żeńskiej anatomii. Z opisu patentu można wyczytać, że ten pomysł powstał, ponieważ potrzebna jest poduszka, która symuluje kobiecą klatkę piersiową, dlatego pożądana jest poduszka z biustem rozwiązująca powyższe problemy. Jeżeli pan Wilson mówi, że jest potrzeba na taką poduszkę strukturalnie symulującą część żeńskiej anatomii, to ja mu wierzę na słowo. Nie mam zamiaru dyskutować z tak wielkim wynalazcą. Z rysunków wynika, że patent przeznaczony jest głównie dla bobasów. Nie będę z tym dyskutował, lecz podejrzewam, że znalazłoby się wielu mężczyzn, którzy chcieliby mieć coś takiego w domu, a szczególnie ci z Japonii byliby z tego zadowoleni. Z pewnością produkt ten nie jednego by zadowolił, szczególnie, że występować on powinien w wielu rozmiarach, mianowicie standard Queen i King, no i oczywiście wiele materiałów wypełnienia, jak i pokrycia. No, oczywiście, że w każdej piersi znajduje się też kieszonka, do której można włożyć buteleczkę, czyli nie dość, że się wyśpisz, to jeszcze sobie podjesz. No spoko. Produkt występuje w wersji Classic z dwoma i Amazonka z jedną symulacją części żeńskiej anatomii. Może w przyszłości powstanie też wersja z pamięci absolutnej. No czas pokaże. No dobra, to przechodzę do kolejnych patentów. Dwa z nich w mojej ocenie są z tej samej kategorii. Pierwszy pana Ralpha Piro z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, patent numer wyświetla się na ekranie. No, bardzo ciekawa rzecz, bo pewno nieraz w waszym życiu doszło do takiej sytuacji, że zrobiliście coś naprawdę fajnego, a nie było nikogo w okolicy, kto mógłby was poklepać po plecach i pogratulować. Jeśli tak było, to z pewnością przyda wam się ten produkt. Mówię tutaj o Pat on the Back Apparatus, czyli urządzenie do klepania po plecach. Jak pisze nasz wynalazca w opisie patentu, produkt ten, co najważniejsze, daje użytkownikowi znaczne korzyści psychologiczne. Jestem w stanie mu w to uwierzyć. Dalej pan Ralph pisze, że czyli w pierwszej instancji mogłoby nam się wydawać, że produkt ten przeznaczony jest dla przegrywów, którzy sami się muszą chwalić, bo nikt inny tego nie zrobi. Ale jak tak człowiek się bliżej temu przyjrzy, to okazuje się, że na pewno i Bill Gates mógłby z tego produktu z wielkim sukcesem skorzystać. Drugi produkt o podobnym przeznaczeniu z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego od pana Cohena Alberta. Patent wyświetla się.
Tak jak w poprzednim mogliśmy się samodzielnie poklepać po plecach, tak w tym będziemy mogli sobie zbić pionę ze sztuczną ręką. Opis patentu jest super, bo z niego dowiadujemy się, że niniejszy wynalazek dotyczy urządzeń rozrywkowych i lub ćwiczeniowych, a w szczególności samonastawnej konfiguracji ręka-ramię, która jest dostosowana do obracania się po uderzeniu przez użytkownika, symulując w ten sposób piątkę. Ten produkt tak bardzo stara się symulować prawdziwą rękę, że nawet ma swój własny rękaw. Oczywiście doczytałem się bardzo poważnego błędu w projekcie, ponieważ ręka ta jest ręką prawą, co stanowi atak na mańkutów, a jako że jestem reprezentantem tej grupy, to czuję się osobiście urażony. W projekcie można też doczytać się, że w maszynie zamontowany jest także głośnik i bateria, która w momencie uderzenia będzie wydawać wcześniej nagrywany dźwięk. Więc można sobie nagrać coś w stylu kocham cię synu albo dobra robota mordo. Co kto woli. Sama gumowa dłoń może być wzmocniona stalowymi prętami, co pozwoli na formowanie palców, co w efekcie spowoduje zwiększenie zastosowania produktu. Ciekawe, co wynalazca miał na myśli. Na deser została mi do omówienia rzecz, która idealnie nadaje się na wspólne spacery z dzieckiem, jeżeli takowe posiadasz. Mianowicie pan Paul R. Harris w roku dwa tysiące pierwszym wpadł na pomysł, który został potem opatentowany pod numerem, który się wyświetla. Mówię tutaj o Apparatus and Method for Carrying a Child. W języku polskim jest to aparat i metoda noszenia dziecka. Sama nazwa nie jest nietypowa, ale już sam pomysł jest. Patent pozwala osobie dorosłej na przenoszenie dziecka, które jest w pozycji stojącej. Wygląda trochę jak siodło. W sumie nie wiem, po co wymyślać coś takiego w roku dwutysięcznym, jak już wcześniej w filmie Mad Max dwa Kopuła Gromu był pokazany przykład, jak nosić kogoś bardzo małego. Osobiście uważam ten pomysł za niewychowawczy, ponieważ po kilku latach noszenia takiego dziecka może dojść do stałej deformacji w psychice, gdzie po tym czasie dziecko będzie nas widzieć tylko jako konia. Według pomysłodawcy produkt został wymyślony, aby nosić nie małe, ale duże dzieci. No to w takim razie już całkiem nie czaję przeznaczenia. Duże dziecko niech sobie samo pochodzi. Osobiście widzę tylko jedno sensowne zastosowanie. Mam kolegę karła, bardzo narzeka, że jak dużo chodzi, to go nogi bolą. Jego to bym nawet trochę ponosił. Pozdrawiam Cię, Jaromir. To by było na tyle. Polajkuj, subnij, udostępnij. Norka mordo.